Charakterystyczna mieszanka różnych kultur, wpływ kultur polskiej, węgierskiej, turecko-tatarskiej oraz ukraińskiej. To jest właśnie sztuka huculska.
To łatwo wytłumaczyć, patrząc na mapę Europy, gdzie leży Huculszczyzna, szczególnie na mapę Europy powiedzmy z XV czy z XVI wieku, bo w Europie Środkowej był tygiel kulturowy, tam zbiegały się granice i Rzeczypospolitej, która się tam kończyła, tam były kresy południowo-wschodnie, dalej na południe były Węgry, wielkie królestwo, które sięgało aż po Dunaj, dalej była Mołdawia, która potem została opanowana przez Turcję, więc przez Imperium Osmańskie. Wiadomo, że od XVI wieku te tereny zarówno węgierskie po bitwie pod Mohaczem w 1526, potem też Mołdawia zostały opanowane przez Turków i to pogranicze bardzo się zmieniło, więc na kresach Polski mieliśmy tak naprawdę elementy orientalne. Huculi prowadzili też handel z Turcją, tam przede wszystkim konie huculskie były doskonałym towarem, doskonale tutaj potrafiące opanować przestrzeń górską, konie bardzo inteligentne, wytrzymałe, harde, które też, myślę, rozsławiają Huculszczyznę do tej pory, bo jak się mówi o Hucułach, to większość ma na myśli konie, a nie <laughs> ludzi czy górali, którzy mieszkają w tym terenie. I wszelkiego rodzaju zapożyczenia. No, sąsiedztwo kulturowe, obszar na pograniczu kulturowym to też wymiana. Wymiana nie tylko jakichś elementów kultury materialnej, ale też duchowej, czyli wszelkiego rodzaju na przykład pewnych elementów wierzeń, muzyki, bo muzyka też wchodzi w skład tej kultury, a w kulturze materialnej to zdobnictwo, zapożyczenia. No wiadomo, że sąsiedzi podglądali siebie nawzajem i pewne elementy wędrowały naturalną drogą, więc stąd te zapożyczenia.
Huculskie obiekty przed i po II wojnie światowej były w Przemyskim Muzeum gromadzone systematycznie i świadomie. Magazyny Przemyskiego Muzeum są pełne różnych eksponatów, zarówno ściśle muzealnych, jak i archiwaliów, np. fotografii. W latach 50. kolekcję wzbogacono obiektami przejętymi podczas penetracji terenowych, badań naukowych pracowników muzeum na terenie ziemi przemyskiej. W dużej mierze były one nabywane od prywatnych osób lub w sklepach z antykami. W zbiorze huculskim muzeum znajdują się m.in. hafty huculskie, pisanki oraz inne obiekty. Największą, a jednocześnie najbardziej okazałą część zbioru huculskiego jest ceramika. Pozostałości po starej kulturze huculskiej w formie mebli są rzadkością w muzeach. Tym bardziej kosowski komplet mebli w Muzeum Narodowym Ziemi Przemyskiej jest nie lada ważnym obiektem w zbiorach. Meble te są przepięknie rzeźbione, ryzowane, inkrustowane kolorowymi koralikami lub intarsjowane drewnem. W dużej mierze są to przedmioty kupione od mieszkańców Przemyśla. Wystawa Huculskie Skarby pokazuje te perełki kultury huculskiej, które muzealnicy określają mianem warto pokazać.
Są to bardzo odmienne obiekty, odmienne od polskich nazwijmy to, dziełami, dlatego że odróżniają się kolorem, formą i ogólnie wyglądem niż polskie dzbany, talerze i tak dalej, ponieważ ogólnie rzecz biorąc są to rzeczy powstałe w wyniku pomieszania różnych kultur, stąd ich wartość właśnie, wielka wartość. Można stąd też nazwać ich perłami i skarbem.
Wystawa przygotowana została w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa, które w roku 2014 odbywają się pod hasłem Dziedzictwo – źródło tożsamości.
Tu jest ten cały urok, że oprócz takiej zwykłej wystawy, eksponowania tych zbiorów, to jeszcze przy okazji inne walory tej kultury chcemy przedstawić. Wartością dodaną, jak powiedziałem, to będzie to, że na tą wystawę będą przychodzić dzieci i młodzież. Młodzież i dzieci będą tutaj prowadzić różne warsztaty, warsztaty właśnie poświęcone tej kulturze, czyli malowania, malowania pisanek, jakieś śpiewania wierszyków i to jest ta bardzo duża taka dodana wartość, która przyciąga właśnie, o to chodzi, że te wystawy nie są martwe, tylko przyciąga młodzież i dzieci.
Chory nasze weseleńkie, chluboki Потокы, з ягідочок, малиночок вычурают сокы. З ягідочок, малиночок, афины, чорница. Напиймо се цього соку, файній молодиці. Напиймо се цього соку, який солоденький. Подивий се на гуцула, який молоденький. Подивий се на гуцула, на гуцульску роду, бо гуцулі славні людя і славного роду, бо гуцула выкохуют зелене Карпаты, гуцулові красу дала гуцулочка мати.